Dzisiaj naprawdę ciekawa rzecz, tym razem już taka typowo techniczna, jest to trzysta sześćdziesiąt stopni obrotowy gimbal. Słuchajcie, naprawdę fajna rzecz do... O, naprawdę bardzo ciekawa sprawa, słuchajcie, jest to fajna podstawa. Do tego jest taka podstawka, nakręcamy jedno na drugie. Mamy tutaj taki uchwyt, o, który się rozszerza, może być w pionie, może być w poziomie, jeżeli ktoś potrzebuje do selfie na przykład. O, wkładamy telefon, proszę bardzo, taki dosyć duży telefon, naprawdę to jest duży telefon. O, i słuchajcie, stoi sobie stabilnie. Jest to, słuchajcie, na baterię, na akumulator, przepraszam, jest to na akumulator, także ładowanie jest tutaj z tyłu, na U S B C. I teraz na czym to polega? Tu jest kamera. Wciskamy power. Jeżeli wezmę, ustawię tą, tą kamerkę, można sobie ustawiać wyżej albo niżej, w zależności od tego, czy się siedzi, czy się stoi, tak? Jeżeli jesteśmy w pozycji bardziej stojącej, no to wtedy kamerka musi nas widzieć. O, ona łapie moją twarz i obraca się razem ze mną aż o trzysta sześćdziesiąt stopni. Śledzi moje ruchy. Można sobie to fajnie wyregulować jeszcze też w poziomie, także mamy idealną podstawkę pod telefon. Jest to bardzo stabilne, a poza tym ona cały czas nas śledzi. A teraz tak, jeżeli zrobię taki ruch ręką, stop, zapala się czerwona lampka i ona mi przestaje śledzić. Zobaczcie. Natomiast jeżeli teraz zrobię coś takiego, zapala się na zielono i znów zaczyna śledzić mnie razem z moim ruchem. Także można sobie zatrzymać. Słuchajcie, ona się obraca o trzysta sześćdziesiąt stopni. Jeżeli wcisnę teraz power dwa razy, to ona się będzie obracać tak jak pokaz, że tak powiem, telefonu w sklepie. O, klikamy. Mamy świetną podstawę pod telefon, tak? Jeżeli prowadzimy wideokonferencję, świetnie sobie postawić, naprawdę. Jeszcze do tego nie musimy się martwić o to, że jak się gdzieś przemieszczamy, coś komuś pokazujemy, to musimy zaglądać, czy ten telefon nas widzi, bo on nas cały czas śledzi. Do tego jest kabel zasilania i do tego jest jeszcze na Bluetootha. Łączymy sobie to z telefonem, ma to nazwę selfie. Jeżeli połączymy z telefonem, to możemy tym przyciskiem zdalnie włączać i wyłączać, robić sobie albo zdjęcia, albo na przykład włączać sobie film. Yy, nagrywanie filmu w telefonie. Także no naprawdę myślę, że jak komuś jest coś takiego, taka fajna podstawka, jest to dosyć stabilne. Zobaczcie, to naprawdę się dosyć Porządnie trzyma. Możemy sobie wziąć pion, możemy sobie wziąć poziom. Myślę, że jak komuś jest coś takiego bardzo potrzebne do na przykład nagrywania sobie filmików, albo coś potrzeba komuś wyjaśnić, rozmawiać z kimś na wideokonferencji, dajmy na to, no to nie trzeba szukać nigdzie żadnych podstawek, to jest stabilne, fajne, z regulacją góra, dół, prawo, w lewo, zresztą to jest regulacja aż do tyłu i również selfie, tak, pion albo poziom telefonu, no i zdalne sterowanie nagrywaniem. Jak komuś potrzebne, to polecam bardzo takie oto urządzonko. Myślę, że wielu osobom się przyda i świetny prezent na święta. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć.